Cóż to takiego jest? Jest to dzwonek, który jak widać znajduje się na krokwi, na belce na zewnątrz. Dlaczego akurat nie w ten sposób? No właśnie, ten film, ten odcinek będzie poświęcony tak zwanej elektryce dla dziadka, gdyż ten fragment ewidentnie został wykonany konkretnie pod niego. W dwa tysiące osiemnastym roku w maju dziadek zachorował na udar. Nagle około dwa i pół tygodnia, prawie trzy leżał w szpitalu. W tym czasie była okazja, żeby troszkę przygotować dom pod jego przyjście, dlatego że dziadek został sparaliżowany i miał jedynie władną lewą rękę, więc trzeba było przystosować trochę dom dla osoby niepełnosprawnej. I teraz pokażę, w jaki sposób ta instalacja została tutaj rozwiązana. Jeszcze raz wgląd do rozdzielnicy. Więc tutaj te obwody, te dwa odpływy są zasilone z U P S-a, który znajduje się w suficie tutaj w korytarzu, dość blisko rozdzielnicy, niedaleko. I ten U P S znajdował się tutaj już jakiś czas, zanim dziadek świętej pamięci zachorował. Więc z Alaną no był taki pomysł, żeby jakoś z tego U P S-a skorzystać. I było to zrobione w ten sposób, że był tutaj jeden wolny bezpiecznik, ten drugi obwód, i został wykorzystany po to, żeby troszkę możliwie ułatwić dziadkowi sposób porozumiewania się ze mną. Tego, że dziadek przestał mówić, niestety miał problem z połykaniem, więc udar zaatakował go bardzo, bardzo mocno i trzeba mu było umożliwić jakiś sposób, żeby mógł mnie zawiadomić. To jest w tej chwili różne rzeczy są przyniesione. Jest mały pokój. Tu w tym pokoju Ostatnie swoje trzy lata życia spędził dziadek. I tu w tym miejscu miał łóżko dziedzie, ten piecyk, te różne rzeczy. Tu stało łóżko szpitalne, wypożyczone od fundacji, za co pragnę bardzo podziękować w imieniu dziadka za udostępnienie łóżka. I dziadek tutaj miał taki przycisk dzwonkowy, on obecnie nie działa, bo jest to wypięte, jest to zlikwidowane. Ale tutaj była zrobiona taka dość twórcza prowizorka na szybko. Co nie oznacza, że była zrobiona niebezpiecznie. Ale dziadek jak miał lewą rękę sprawną, kiciusia, to głowę miał z tej strony. Głowę miał z tej strony od wejścia i tutaj miał dostęp do dzwonka, żeby w razie czego, jakby się działo coś pilnego, niepokojącego, żeby mógł mnie zawiadomić. I właśnie ten dzwonek na zewnątrz, jest taki dzwonek chodliwy, on się przemieszczał z miejsca na miejsce w tym domu. Jeden i ten sam. Tu było w ogóle w domu kilka takich dzwonków. Jeden znajdował się tutaj w części kuchenno-salonowej, jest obecnie zdemontowany. Został, został po nim tylko otwór po przewodzie. To był taki zwykły dzwonek na dwieście trzydzieści woltów. I u mnie w pokoju też się znajduje jeden, w tym, w tym momencie jest zasłonięty szafą, więc niestety go nie pokażę. I tych dzwonków takich przywoławczych udało się zrobić w domu kilka. I wielkie podziękowania z-, dla Alany za pomoc. Więc jeżeli byłaby sytuacja pilna, że dziadek, nie wiem, dostałby jakiegoś ataku w nocy, coś by się działo wtedy, kiedy śpię, to tutaj miał dość blisko i łatwo sięgnąć do tego łącznika i mógł po mnie zadzwonić kilkukrotnie, jeżeli coś by się działo. I taka instalacja była przygotowana na szybko. Niestety za dużo czasu nie było na przygotowanie całości. I to było zrobione w ten sposób, że żeby nie niszczyć pokoju, żeby go dodatkowo nie szpachlować, to przewód przychodził do tej puszki, bo tam jest puszka podtynkowa. To był zrobiony przewiert.
Tylko że obecnie jest to zaszpachlowane, gdzieś to było w tym miejscu tu z tyłu. A puszka, sama puszka, która się tutaj znajduje, to było omówione we wcześniejszym materiale na temat rozdzielnicy. Coś mi się udało powiedzieć, troszkę wspomnieć o ogrzewaniu elektrycznym podłogowym. I tutaj też jest wciągnięty przewód trzy razy dwa i pół, niewykorzystany, wypięty. I po prostu udało się wykorzystać puszkę, żeby zamontować łącznik na szybko. Dociągnąć do niego przewód dwa razy półtora tam z tyłu. I połączenie jakby całej centralki tak zwanej zawiadamiającej znajdowało się w tej puszce tutaj. Obecnie jest to porozpinane i zlikwidowane. To było połączenie tych przewodów i dzwonków. Więc za naciśnięciem przycisku dziadek mógł mnie w każdej chwili zawiadomić, że coś się dzieje. I to był ten właśnie przedstawiony przed chwilą przeze mnie obwód z U P S a sześcioamperowy. Nie więcej. Tu jest taka naklejka. To gniazdko. Dało mi się kupić przedłużacz, żeby zrobić coś na szybko, gdyż no nie za bardzo był czas, żeby się rozdrabniać, a trzeba było przygotować dom bardzo szybko. Więc tu było takie sobie gniazdko z U P S a z podtrzymaniem i z tego gniazdka były dwa odpływy. Jedno to było radio, które było umieszczone na tej półce. Jeszcze bardzo stare radio z poprzedniego ustroju naszego państwa. Tu miał radio, dlatego że dziad, dziadkowi zawsze musiało grać radio od początku i w kółko i cały czas musiał mieć radio. Wtedy czuł się pewnie. Więc nawet jakby były jakieś skoki napięcia, czy coś by się działo z zasilaniem, a u nas w Bierkowicach, no niestety jest stara sieć, dość często się dzieje, to dziadek miał zasilanie tego radia. I druga sprawa, drugie wykorzystane miejsce. Dziadek miał tutaj na łóżku, które już jest teraz zabrane, materac przeciwodleżynowy. I ten materac miał pompkę.
I na drugi dzień, jak dziadka wypuścili do mnie do domu ze szpitala, okazało się, że ten U P S był jednak potrzebny, gdyż tym zasilaniem bardzo szarpało na wiosce i było dość dużo tych przerw, akuratnie mniej więcej jak go wypuścili, więc ten U P S się przydał, chociaż od strony czysto technicznej sinusoida wyjściowa tego U P S-a nie za bardzo w sumie nadaje się do podtrzymania urządzeń takich jak pompki czy właśnie radia takiego starego typu, które miał tutaj dziadek. Ale jak to się mówi, lepszy rydz niż nic. Przynajmniej cały czas mu te dwa urządzenia pracowały. I dodatkowo, nawet jeżeli byłaby przerwa w zasilaniu, dziadek mógł mnie bez problemu zawiadomić, gdyby potrzebował. Ale prawda była taka, przecież ja dziadka trochę rozumiem. Na pewno się troszkę wstydził i nigdy nie dzwonił. Nigdy nie dzwonił, mimo że zdarzały się takie sytuacje, że pilnej pomocy potrzebował, ale nie dzwonił. Także była to instalacja przygotowana specjalnie z myślą o dziadku, który nagle zachorował na udar. Z różnych takich elementów, które u mnie w domu się znalazły. Tu jest na przykład przewód typu Y D Y T, bardzo popularny za komuny. Taki przewód, który przez środek można było przybić do ściany, ja tak nigdy nie robię. Tutaj udało mi się tego przewodu kupić trzy lata wcześniej, chyba większą ilość, kilkadziesiąt metrów. Jest to przewód, na którym mam wykonaną instalację dzwonkową, która czy tą główną instalację dzwonkową, nie tą przywoławczą na wypadek W dla dziadka, tylko główną instalację dzwonkową na tym przewodzie Y D Y T.
Jest to przewód zakupiony w markecie po dobrej cenie i z różnych elementów. Zostało on tu kawałek koryta, więc tu jest tak, potem idzie tu, tu jest koryto przy podłodze, z koryto, jakiś przewód wypięty, jeszcze nie zlikwidowany, bo by trzeba było zdjąć to koryto, poprzekładać rzeczy i zlikwidować teraz tą instalację. To jest od dzwonka, z tamtej strony wyciągnięty, bo jest remont kuchni. Jeszcze jedna dość istotna informacja do vloga. Jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku na początku remontu został tutaj na zewnątrz wyprowadzony przewód pięć razy dwa i pół i ten przewód był zastosowaniem takim na zasadzie do czegoś się go kiedyś wykorzysta, ale nie zaszkodzi go wypuścić. I został on wykorzystany potem, tu zamostkowany w puszce i wykorzystany, tu puszczony w tynku właśnie do tego dzwonka na zewnątrz. To był puszczony przewód specjalnie, kiedy dziadek był w szpitalu, a tutaj do tej puszki już jest wcześniej wyprowadzony przewód, który tu idzie w podłodze. W podłodze jest zalany betonem i wchodzi sobie do rozdzielnicy. Więc wystarczyło jedynie zamostkować przewody w rozdzielnicy. I zaraz wytłumaczę, jak to jest dalej zrobione. Zamostkować w rozdzielnicy, tu wstawić na zewnątrz moja kiciusia, tu wstawić na zewnątrz puszkę i po prostu przewód przedłużyć tam do dzwonka. I to było robione wtedy, jak dziadek chorował. No i przy okazji, skoro ten przewód zasilający był pięciożyłowy, w tym samym czasie wykorzystać możliwość zrobienia tutaj gniazdka na zewnątrz, na elewacji, z jakiegoś ściniku z odpadu przewodu. Także to, co było pod ręką, to mi się udało wykorzystać. I ten bardzo chodliwy, przemieszczający się ciągle dzwonek czaszowy. Ale o tym będę mówić w innych odcinkach. Do tej puszki przychodzi przewód pięć razy dwa i pół. On wchodzi tam, tam jest zatopiony w posadzce i tam dalej też idzie przez kotłownię, jest zatopiony w posadzce. Wchodzi do rozdzielnicy. Tu się kończy.
Niby miał być do zasilania tego gniazda. O tych gniazdach, do czego one właściwie były, po co były przygotowane jeszcze troszkę później, będę mówić w innych odcinkach. I do dzwonka udało się wykorzystać to, że po prostu ta linia tu już była położona, więc została tylko zamostkowana tam w rozdzielnicy. Tu przepięte, puszczone kilka krótkich odcinków przewodów do dzwonków i w ten sposób dziadek miał na szybko instalację przywoławczą, gdyż po prostu ilość wolnych żył w tym przewodzie pięciożyłowym pozwoliło go jeszcze dodatkowo spożytkować. Na koniec powiem, że przygotowanie tutaj pod przyjazd dziadka przywieźli chorego ze szpitala na moją odpowiedzialność i pod moją opiekę. Wymagało też na przykład przygotowania podjazdów dla wózka inwalidzkiego. Tutaj te podjazdy były. Tu był podjazd drewniany, tu był wylany podjazd betonowy. Na szybko jeszcze widać takie ślady po tym podjeździe. Był zrobiony podjazd na zewnątrz. W razie gdyby dziadek musiał wyjechać na zewnątrz, gdyby, nie wiem, no karetka czy coś, albo tak po prostu, żeby na spacer wyjechać na zewnątrz. I w ogóle bardzo dużo wtedy było tych przygotowań, dużo różnych rzeczy. I kosztowało mnie to pięć dni i pięć nocy nieprzespanych, żeby tutaj wszystko przygotować. A jeszcze przyjechał do mnie węgiel do rozładowania, pięć ton gruzu załadować na kontener i parę innych rzeczy porobić. Ale w temacie elektryki dla dziadka, typowo dla dziadka byłoby to na tyle. Więc dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z elektryki na siedzibie interowej, które będą się pojawiać wkrótce. I do zobaczenia.